Stamtąd, że mam swoje biuro.
Tu, jedź tam, jedź, nie tu, patrz na GPS-a.
Okej. No, także jest spina. Zadzwoniłem do niej, wyciągnąłem do niej...
No, wydaje mi się, że powinniście to rozwiązać jak dojrzali dorośli ludzie. Napierdol po prostu dziwce, kurwa, i nie daj sobie w kaszę dmuchać, nie? Tu.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
<laughs> No słuchaj, wyciągnąłem dzisiaj do niej pomocną dłoń. Eddie powiedział, że powinniśmy się pogodzić, więc ja do niej zadzwoniłem, słuchaj. Ja wyciągnąłem pierwszą rękę i powiedziałem, że jestem gotowy przyjąć jej przeprosiny, tak? No i co? I nic na razie.
A wydaje mi się, że to taka kobieca duma i, a oczywiście tak szczerze, poza żartami, to po prostu porozmawiajcie ze sobą. Porozmawiajcie ze sobą i na pewno wszystko się ułoży między wami. To tak na serio mówię.
Dobrze. Porozmawiam z Jasmine.
Ostatnio Jasmine ze mną pizgała temat po kiblach. Była mega nakręcona. Myślałem, że już kindybała będzie łapać do łapy, ale niestety nie chciała, brzydziła się.
U.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Machałem nim w łazience, to aż ochrona mówiła, weź pan to schowaj, kurwa. A jak inne dziewczyny weszły, to wchodzą i mówią, o kurka, pomyliłem, myślałem, że to ubikacja, to sklep mięsny, <laughs> bo tyle mięsa było. <laughs>